Najlepszym przyjacielem kobiety są po prostu te buciki, łyżewki. Oj, to jest, to jest trudne, prawda? Utrzymać się w takiej pozycji i trzymać partnera, Sławku.
O Jezu, o nie.
Tak, to jest e, no, jeden z trudniejszych piruetów parowych, więc no, wspaniale sobie dała radę.
Ale Olga zadowolona, cały czas się śmieje. Ale nie świętych.
Ale fajnie.
No, fajnie, fajnie. Patrzmy sobie, jak Olga miała dzisiaj fajnie. I u góry, i na dole. Naprawdę, to jest podnoszenie, przy którym trzeba uważać na żebra, a żebra
Zrobiliście pirueta parowego, którego również podnoszeniem zakończyliście. Podnoszenie na tym jednym ręku było bardzo trudne, z pięknym wejściem, z pięknym lądowaniem. Ja chciałam jeszcze powiedzieć, że Olga jest
ostry. Zobaczmy, jak pojechali. Tutaj jest kobiecość, jednak jest kobiecość. Ty delikatnie, zwiewnie i powiem ci, Olga, y, że to jest coś niesamowitego, bo wiem, jak trudne to jest podnoszenie. Trzeba być, y, proszę państwa, tutaj taki szczegół, bardzo sztywną kobietą. Olga taką sztywną kobietą.
tydzień ma nowy element. O tutaj widzimy właśnie w tej chwili piruet siadany parowy, którego nauczyła się w ciągu tygodnia, bo zamówiłam tego pirueta w zeszły piątek, prawda, Olga? Podnoszenie to jest szale.
Pani Mario, powiem szczerze, że mnie jakoś oświeciło, ponieważ tego pirueta zrobiłam. Powiedz, jak Sławciu, powiedz. Od razu.
Ja sam nie wiem, jak ona zrobiła.
Ja nie wiem też, jak ja go zrobiłam.
Słuchajcie, znakomite podnoszenie na końcu programu.
W niedzielę.
O kurczę, to jest trudne. To jest trudne. Pierwsza randka i od razu takie podnoszenie. Ja ci powiem, że bardzo podobało mi się wasze zakończenie. Ym, takie właśnie niesforne.
Słuchaj, to właśnie tak mniej więcej takie rzeczy robiliśmy w piątym liceum we Wrocławiu.
Rozumiem, rozumiem.
Scena niczym z Grease po prostu. John Travolta i Olivia Newton-John. Przepraszam, Olga Newton-John. No bardzo ładne, proste nogi. Świetnie sobie radzisz. I te ostatnie podnoszenie. Bardzo trudne i dla partnera, i dla partnerki. I śmieszny koniec. Mi się bardzo podoba.
No gdzieś tam ćwiczysz po prostu w garażach jogę i masz multiplatynowy pas po prostu z tej jogi na bank.
Się nowych elementów. Olga zrobiła ogromne postępy, a poza tym jest odważna. Nie ma dla niej trudnych elementów łyżwiarskich.
Ostatni głos będzie należał do Włodzimierza Szaranowicza.
Ja muszę powiedzieć, że y, chyba Sławek jest zadowolony z
Przyjrzyjmy to jeszcze raz. Ach, jest szalone podnoszenie. Jak ty jesteś wysoko w tym podnoszeniu.
I to od ciebie też zależy, bo ty musisz zablokować łokcie, prawda? To jest trudne podnoszenie.
W sensie jakiś cud, ponieważ na... <laughs> Pierwszy raz dzisiaj mi to wyszło.
Jesteś w charakterze, to jest bardzo fajne. Jest y, dyskoteka, wy się bawicie w tym, jesteście weseli, o to chodzi. E, fantastyczny piruet parowy ze zmianą pozycji, e, w pozycji siadanej, jeszcze jedna zmiana. No i to podnoszenie, gdzie ty, Olgo, to tak naprawdę bardzo wiele od ciebie zależy.
Olga. Słodka kobitka, nie dość, że gaduła, okazało się, że ta słodkość jest też bardzo sportowa. Proszę, Sławek nie trzyma Olgi. Olga, coraz trudniejsze podnoszenia. Jak wy to robicie? Jakieś potańcówki? Jak wy się szykujecie do programów? Za nie mówiła, proszę państwa, jest, jest!
Cokolwiek się Oldze powie, żeby zrobiła, to ona robi. I to jest znakomita rzecz. Znakomite to podnoszenie, no ta końcówka na głowie nie trzyma on partnerki, ona się też nie trzyma partnera i wszystko wychodzi im świetnie. Spirale zrobiliście bardzo ładne, właściwie to była sekwencja spiral. Przeszliście potem w następny element. Bardzo dobry był program. No jedyna rzecz, że Olga bardzo dużo mówi i nie można jej zahamować. To to jest... <laughs>
Ja rezygnuję!
Jazda na łyżwach na początku kojarzyła jej się z wyszłem. Szybko jednak odkryła w sobie prawdziwy talent. Nierealne stało się realnym. Przekroczyła granice strachu, by porażać coraz to bardziej skomplikowanymi akrobacjami.
Słuchaj, to wszystko jest twoja zasługa, naprawdę jesteś zajebiście wdzięczna, wiesz?
Urocza wariatka i jej nie mniej zakręcony partner podbili wasze serca.
Po tym programie czuję się, że człowiek ma w sobie ogromną siłę i naprawdę na wiele nas stać.
Czy to już czas, by rozstać się z nimi na zawsze?
No to na pewno, proszę państwa, to nie jest ten czas ostatni.
Nie bawimy, nie boimy się zarazków, popatrzmy sobie. Jest kolejne podnoszenie. Olgo, powiedz, czy ty skakałaś na bungee?
Nie, nie, nie zamierzam.
Pływałaś z rekinami?
Nie, nie zamierzam.
Czyli...
Jeździłam z Borowieckim.
<laughs> Czyli on ma też niezłe ząbki, słuchaj. Czyli są rzeczy, których się jednak boisz.
Tak, tak.
Ale nie takie podnoszenia i upadki.
Nie, nie, nie.
Nie, to już nie. To jest, to jest łatwizna, to jest po prostu pikuś dla Olgi.
Nie.
Sami państwo widzieli.
Bardzo dobre podnoszenia były, jak zwykle zresztą. Sławek jest świetnym partnerem. Jeszcze, Olga, musisz to brać pod uwagę. Ale chciałam powiedzieć, że dzisiaj Olga poinformowała mnie, że ona ma lęk wysokości. To możemy sobie wyobrazić, co by było, gdyby nie miała tego lęku wysokości.
Jest niesamowita, rzeczywiście to prawda. Wielkie brawa dla Olgi.
Zamyślony.
A Olga się wstydzi coś, bo ona pięknie kurę pokazuje. <laughs> I jest trudne podnoszenie. Szpagacior. I znowu jak scyzoryk się ym, zgięłaś. Ćwiczysz na siłowni oprócz lodu?
Jakbym na siłowni ćwiczyła, to bym nie dała rady tak wysoko nóżki podnieść, bo bym była zbita.
Zbita?
Trochę mi za nisko trzymasz ten mikrofon.
<laughs> Specjalnie, żebyś ćwiczyła skłony. Ci czy kolacja?
No wiesz? Sama sobie odpowiedz na to pytanie.
Popatrzmy sobie. No właśnie, niby z humorem, a jednak trudne figury. To warto podkreślić. Sławek, przyznaj się, obawiałeś się troszeczkę komentarzy?
Trochę, ale najważniejsza jest zabawa i do tego podchodzę ze śmiechem.
I, i wielkie brawa za to, <laughs> bo była i gra aktorska.
Aktorka i znakomity łyżwiarz. Nie może być nic lepszego. Jest w balecie Jezioro Łabędzie, jest bardzo piękny pas de quatre, pas de trois. Moglibyście dołączyć jeszcze z tym swoim tańcem, byłoby przynajmniej coś.
I jest spirala. Olga, czy ty wyobrażałaś sobie trzy miesiące temu, że coś takiego zrobisz?
Nie, jak ja słyszałam hasło spirala śmierci, to myślałam, że się umiera wtedy.
<laughs> Proszę, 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 a to jest jeszcze fajniejsze i trudniejsze.
Tego się bałam, jak nie wiem co.
A, Sławek chyba też się bał troszeczkę, bo miał taką minę <laughs> niepewną, <laughs> ale utrzymałeś.
Olga Borys i Sławek Borowiecki.
I Sławek Borowiecki.
W drodze do finału najważniejsza okazała się wielka determinacja Olgi i doświadczenie Sławka. Pierwszy trening, pierwsze kroki na lodzie i pierwsze niezbyt wygórowane cele.
Cel na najbliższy trening. Przeżycie.
Ja jestem twoim nowym partnerem.
Słuchajcie, wiecie co, on mi się śnił.
Od razu zaiskrzyło. To musi być chemia. Szybko odkryli, na co ich stać.
Ej, dziewczyny, w góry Kiecki jedzie Sławek Borowiecki.
Jurorów zamurowało. Z wrażenia rzecz jasna.
Wszyscy jesteśmy w szoku i zgniecieni po prostu jak pet w popielniczce.
Panowie, czapki z głów, nadjeżdża Olga Borys.
Oddaję się Sławkowi cała w górze.
Godziny spędzone na treningach przyniosły pierwsze rezultaty.
Żyję! Hurra!
Ty nie jesteś Tiger, ty jesteś kamikadze.
Dziesięć!
Dziesięć.
Dziesięć punktów. Olga jest tutaj jedną z zawodniczek, która największe postępy zrobiła.
Brawurowa jazda na krawędzi ryzyka doprowadziła ich do samego finału.
Tak jakoś tak dziwnie się ucieszyłeś, że mówię, kurde, nie wiem, czy się cieszysz, że już nie będziesz ze mną już jeździł, czy się cieszysz, że będziesz.
Sami nie mogli w to uwierzyć. Wracamy na lodowisko.
Z blondyną doszedłem do finału.
Blondynka czy brunetka, jakie to ma znaczenie?
Kto ją złamał? Ja. Każdy chce wygrać i każdy chce mieć przyjemność z tego, żeby wygrać, ale...
Co my byśmy zrobili, jakbyśmy wygrali?
Yy, ale...
Sama jestem ciekawa.
Yy,
Ci to mają zmartwienia. Halo, to nie czas na wygłupy, pora wziąć się do roboty. Finał przed wami.
Cicho.
Dzisiaj wychodziło, ale było tyle energii. Czy to Spice Girls tak na ciebie zadziałały, czy Sławek?
Sławek oczywiście.
Jest piękne podnoszenie. Ale dzisiaj wszystko robiliście jakby dziesięć razy szybciej. Kurczę, jakie ci...
Układzie tanecznym na lodzie.
Układ był znakomity, istotnie, ale poza tym były świetne podnoszenia. Szczególnie podobało mi się to podnoszenie, które z niższego podnoszenia przechodziła Olga do wyższego, co jest zawsze trudniejsze niż na odwrót. Poza tym podnoszenie znakomite, którym zaczynaliście program również. Także uważam, że jest świetne. Poza tym Olga jest aktorką. Ona jeszcze do tego, nawet jak tam coś nie wychodzi, to ona zagra.
Nigdy, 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 nigdy nie myślałem, że tak daleko zajdzie.
Postęp, jaki zrobili Olga i Sławek, to wręcz rewolucja.
Olga robi na lodzie. To są... <laughs> To jest bardzo wygodna pozycja, prawda? <laughs> Powiedz mi, dlaczego wybraliście ten taniec?
Ech, ja już wspominałam, że to jest e, najpiękniejsza, jedna z najpiękniejszych polskich piosenek, dla mnie najpiękniejsza, e, z najwspanialszego polskiego kompozytora Jerzego Petersburskiego. Pozdrawiam juniora Petersburskiego.
Dziewczyna z temperamentem i chłopak z charakterem. Niezła mieszanka wybuchowa. Noże na butach i temperament, z którym trudno walczyć. Kryminalna miłość.
Sławek, dlaczego dzisiaj nie użyłeś żelu?
Nie, nie! Nie na jajka!
A jak fryzura właśnie po tych obrotach? Trzyma się?
Sławek dostrzegł metodę.
Rozumiesz, dmuchana piłeczka na nos i...
Postanowił trzymać Olgę w górze.
Noga, lewa ręka.
To jest Sławek.
Niedotlenienie mózgu.
To mnie ogranicza.
Dwie księżniczki o tygrysich sercach. Kobieta, którą trudno zatrzymać. I mężczyzna, który był w stanie to wszystko wytrzymać.
Jak go nie kopnę.
Sławek, wiesz co?
Zdradziłam cię znowu.
Boże, ja bym bardzo chciała, żeby wszyscy y, poszkodowani lekko ludzie tak się zachowywali jak Olga. Popatrzmy sobie, co oni wyczyniali. Olga, czy ty wiesz, że to jest wasz ostatni taniec?
Ojej.
<laughs> I tu nadchodzi ten moment.
A nie, nie, bałam się, że się poddam. O nie!
O kurczę.
Chcesz, masz!
<laughs> O Boże!
Chcesz? Masz!
Proszę Państwa, ja przez moment myślałam, że to Sherry Kennedy, żona Sławka, ale blondina. <laughs> To musi być Olga. <laughs> Nie zamieniły się. Ojej, czy ty wiesz, że byłaś pięć centymetrów od lotu? Dobrze, że szczękę podniosłaś wyżej, <laughs> że ją cały czas masz.
Nie, to po prostu jest jakaś masakra.
Olga Borys i Sławek Borowiecki, czy Rafał Mroczek i Aneta Kowalska? Proszę Państwa, zwycięzcami pierwszej polskiej edycji programu
Gwiazdy tańczą na lodzie
są... No jeszcze chwila cierpliwości. Powiedzmy to raz jeszcze. Zwycięzcami pierwszej polskiej edycji programu Gwiazdy tańczą na lodzie są Olga Borys i Sławek Borowiecki. Niesamowite, niesamowite.
pięćdziesiąt sześć procent głosów oddali Państwo na Olgę i Sławka.
Zaskakujące, kiedy prześledzimy
Gratulacje.
Te początkowe